Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam kilkanaście tytułów, które według mnie zapowiadają się naprawdę bardzo fajnie, jeśli chodzi o sierpień i o wrzesień. Tutaj przed sobą mam laptopa, więc z niego będę jakby korzystać, natomiast tutaj oczywiście okładki, data premiery będzie się pokazywać. Wybrałam książki z gatunków, w których się lubuję, czyli literatura piękna, literatura faktu. Jest tutaj oczywiście thriller, kryminał, także myślę, że większość z Was znajdzie tutaj coś dla siebie. Pierwsza książka to Smażone zielone pomidory, premiera 11 sierpnia od wydawnictwa literackiego. Jest to oczywiście wznowienie, ja tę książkę u siebie mam w twardej oprawie. Jeszcze tej książki oczywiście nie czytałam, ale wierzę, że w końcu się to zmieni. Oto pełna pasji, miłości, dramatów oraz cudów historia z niepokornej zaklinaczki pszczół Idzi, słodkiej i delikatnej Ruth, kawiarni Waste Stop, w której podawano najlepsze smażone zielone pomidory i mieszkańców kolejowego miasteczka, którzy potrafili znaleźć wspólny język mimo biedy, różnic, przemocy oraz przeciwności losu. Mamy tutaj również pulchną gospodynię, która przeżywa kryzys małżeński. Ona w ogóle w siebie nie wierzy, przeżywa również dolegliwości związane z menopauzą. I opowiada ją wesoła jak skowronek staruszka, dobrze pamiętająca tamte czasy i ludzi o złotym sercu. Pośród wspomnień, śmiechu i łez między tymi dwiema kobietami rodzi się szczególna więź, a Evelyn nabiera odwagi, aby podjąć ważne życiowe decyzje. No brzmi super, czuję sobie również, że tę książkę w końcu przeczytam. Kolejna książka to Susza od wydawnictwa Young Adult, premiera 11 sierpnia. Jest to ogólnie młodzieżówka, taka dystopijna. Kalifornię nawiedza najdotkliwsza susza od stuleci. W kranach zaczyna brakować wody. Zakazuje się ludziom napełniania basenów, podlewania ogródków i przez kolejne 3 dni 28 milionów ludzi będzie walczyć o przetrwanie. <laughs> Brzmi tragicznie, ale mam nadzieję, że w tej książce ten temat dystopii zostanie naprawdę fajnie ukazany. Zobaczymy, mam nadzieję, że to będzie coś naprawdę dobrego. Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Jest to książka, która będzie miała premierę 11 sierpnia, wyjdzie nakładem wydawnictwa Winidia. Jest to książka, która już krąży po Bookstagramie. Jest to książka, którą ludzie czytali w oryginale. Dlatego kojarzę ją właśnie z Instagrama i powiem Wam, że jestem jej niesamowicie ciekawa. Ktoś gdzieś porównał tą książkę do Felix Ever After. Ja tamtej książki nie czytałam, ale myślę, że ta książka będzie w zupełnie innym klimacie. Muszę sobie tą książkę zakupić, bo naprawdę chciałabym tą książkę u siebie mieć. Chciałabym ją jakby przeżywać i zrozumieć, Jej fenomen. Mamy oczywiście tutaj Arystotelesa i Dantego. Arystoteles jest krnąbrnym nastolatkiem, którego brat siedzi w więzieniu. Dante to wszystko wiedzący chłopak patrzący na świat w niezwykły sposób. Kiedy spotykają się na basenie, wydaje się, że nie mają ze sobą nic wspólnego. Ale gdy ci samotnicy zaczynają spędzać czas razem, odkrywają, że łączy ich szczególna więź. Taka, która wszystko zmienia i trwa przez całe życie. Możesz na mnie liczyć. To książka przeznaczona dla młodszych czytelników, ale myślę, że i dorosłym się spodoba. Wyjdzie nakładem wydawnictwa Zygzaki, premiera 11 sierpnia. Opis wskazuje na to, że będzie to książka o pasji. Dla jednych pasją jest sztuka, dla innych pasją jest gra w piłkę nożną, a dla naszej głównej bohaterki pasją jest matematyka. No, naprawdę bardzo odważnie. I ta mała dziewczynka widzi tę matematykę dosłownie wszędzie, w liściach drzew, na placu zabaw, na wakacjach nad jeziorem. I matematyka jest dla niej wspaniałą zabawą i jakby taką przygodą. No, brzmi ta książka naprawdę bardzo intrygująco. Mam nadzieję, że ona wpadnie w moje ręce i będę mogła tę książkę przeczytać. Irak, Piekło w raju wyjdzie nakładem wydawnictwa Czarnego. Jest to reportaż, który będzie miał premierę 11 sierpnia. Powiem Wam, że dawno nie czytałam reportażu od wydawnictwa Czarnego. To są takie reportaże, które są naprawdę bardzo dosadne, które przedstawiają szeroko jakiś temat. W tym przypadku mamy Irak. I tutaj przytoczę Wam fragment wypowiedzi pewnego człowieka. Okrucieństwo dyktatury, nędza wolności, arogancja najeźdźców. Wszystko to i o wiele więcej zobaczymy w dramatycznych opowieściach Irakijczyków, które powierzyli Pawłowi Smoleńskiemu. Nie jest to książka wpisująca się w spór o słuszność lub niesłuszność interwencji wojskowej w Iraku. To rzecz o losie kraju i ludzi, po których przejeżdżały walce historii. Wreszcie z dala od zgiełku telewizyjnych fajerwerków i wojennej propagandy możemy wsłuchać się w głosy Irakijczyków. To ostatnie zdanie mnie właśnie kupiło, dlatego że ja uwielbiam reportaże, w których prym wiodą ludzie, gdzie to ludzie przedstawiają nam swoje historie, więc na pewno po ten reportaż sięgnę. Za otrzymane łaski wyjdzie nakładem wydawnictwa Pauza 18 sierpnia. Mamy tutaj zbiór 4 opowiadań o Neapolu, o mieszkańcach tego miasta, o dziedzictwie Neapolu. I portret Neapolu uwodzi i czaruje, jednak to intymne historie bohaterów, a w szczególności bohaterek, z pasją dążących do realizacji własnych pragnień wzruszają nas najbardziej. Zobaczymy. Myślę, że po tę książkę sięgnę. Tym bardziej, że ta książka liczy 128 stron i mam nadzieję, że te 128 stron nie zawiedzie nas, czytelników. Wydawnictwo Agora 25 sierpnia wyda książkę pod tytułem Biały pył – Piekło na K2. Myślę, że to będzie połączenie literatury górskiej z thrillerem, bo tak wskazuje na to opis, ale powiem Wam, że okładka jest mocno intrygująca. Mam nadzieję, że uda mi się po tą książkę sięgnąć. Tak, mocno w to wierzę. 25 sierpnia wydawnictwo Kobiece wyda książkę Kamili Bryksy, czyli Błyski.
Ja czytałam pierwszą książkę autorki, czyli Sowniki, i bardzo mi się ta książka podobała. Ona nie była długa, miała niecałe 300 stron i naprawdę tam wszystko ze sobą grało. Z tego, co tutaj widzę, nowa książka Kamili ma 248 stron i mam wielką nadzieję, że ta książka trafi w moje ręce. Główną bohaterką jest Oliwia, która pewnego dnia przekracza próg zakładu fotograficznego. Firmę istniejącą w Białymstoku od lat prowadzi teraz Igor Dąbrowski, wnuk założyciela i młodzieńcza miłość Oliwii z czasów liceum. W drzwiach dziewczyna mija młodą blondynkę, która właśnie zrobiła sobie zdjęcie. Jej wizerunek Oliwia ujrzy następnego dnia w telewizji i prasie. Młoda studentka Wydziału Lalkarskiego Akademii Teatralnej została zamordowana. No brzmi totalnie intrygująco. 1 września wydawnictwo literackie wyda książkę dla młodzieży, czyli Lalani z dalekich mórz. Książka ta to piękna, inspirowana filipińskim folklorem opowieść o przyjaźni, odwadze i poszukiwaniu własnej tożsamości. Podobno jest to must read dla wielbicieli dziewczynki, która wypiła księżyc. Wiemy, że pamiętasz, to kryminał, który będzie miał premierę 8 września i wyjdzie nakładem wydawnictwa Sonia Draga. Głównym bohaterem jest Olof. I kiedy miał on zaledwie 14 lat, przyznał się do zabójstwa nastoletniej Liny. Sprawa zgwałconej i zamordowanej dziewczyny na zawsze odcisnęła piętno na społeczności małego szwedzkiego miasteczka. 23 lata później Olof zbacza z głównej trasy w Angermanlandii i kieruje się w rodzinne strony. W domu znajduje ciało ojca. Mężczyzna został zamordowany nożem myśliwskim i Olof od razu staje się głównym podejrzanym. Do tego śledztwa zostaje przydzielona kobieta, która wróciła właśnie w rodzinne strony, by zaopiekować się swoją matką. I badając sprawę śmierci tego mężczyzny, coraz bardziej zagłębia się w mroki przeszłości i swoje prywatne życie. 15 września wydawnictwo Albatros wyda nową książkę Grahama Mastertona pod tytułem Dom stu szeptów. Jest to horror i powiem Wam, że ja nigdy w życiu nie czytałam horrorów. Horrorów oglądać nie lubię, o chyba że tak, w ten sposób horrory oglądam. I powiem Wam, że chyba sięgnę po tą książkę. Ja uwielbiam książki z gatunku thrillerów, gdzie czuć dreszczyk emocji, gdzie ja się mogę troszeczkę bać. Wiadomo, że w thrillerach możemy mieć jakiś taki element horroru, ale nie będzie to taki stricte horror, gdzie naprawdę mamy jakieś takie duchy, mamy skrzypienie podłóg i tak dalej, więc myślę, że ta książka będzie dla mnie. Na to liczę. Tutaj mamy autorską interpretację opowieści o nawiedzonym domu. Ja już się boję. Na smaganych wiatrem wrzosowiskach stare domostwo strzeże swych sekretów. I Allhallow Hall jest rozległą rezydencją w stylu Tudorów, położoną na ponurych i mglistych wrzosowiskach w Dartmoor. Niewielu miałoby odwagę, by tu osiąść, a jednak były naczelnik więzienia zdecydował się na to bez wahania. Teraz, kiedy już nie żyje, posiadłość dziedziczą jego dzieci. Kiedy bohaterowie tej książki do tego domu się wprowadzają, no to podłogi oczywiście skrzypią, w tajemnych korytarzach odbija się echo, wiatr gwiżdże w kryjówkach przygotowanych niegdyś dla katolickich duchownych.
Muszę tą książkę przeczytać. Mam nadzieję, że będę mogła po niej spać. 15 września będzie miała premierę najnowsza książka mojego ukochanego autora, czyli Jakuba Małeckiego, pod tytułem Święto Ognia. Wyjdzie oczywiście ta książka nakładem wydawnictwa SQN. Powiem Wam, że okładka mi się kompletnie nie podoba. W ogóle nie jest tak klimatyczna jak poprzednie książki tego autora, czyli na przykład Dygot, na przykład Rdza czy Saturnin. Okładki tamtych książek sprawiają, że po te książki aż chce się sięgać i oczywiście sięgnę po Święto Ognia, na pewno zakupię do swojej kolekcji książek Małeckiego. Mamy tutaj Łucję, która wierzy, że przed wspomnieniami uratuje ją balet. Nastka obserwuje świat przez okno z taką uwagą, że zdarza jej się przenosić w innych ludzi. Ich ojciec coraz częściej ucieka do jedynego miejsca, w którym czuje, że żyje naprawdę. Święto Ognia to kameralna opowieść o przekraczaniu granic i cenie, jaką trzeba za to zapłacić, o zachłanności życia i konfrontacji z niemożliwym. I ja wiem, że Jakub Małecki potrafi tworzyć niepowtarzalne historie, które w pewnych momentach zaczynają się zazębiać i na 100% po tą książkę oczywiście sięgnę. Mam dla Was taką ciekawostkę, ale myślę, że większość z Was już tą ciekawostkę zna. Czyli Święto Ognia zostanie przeniesione na wielki ekran. I ostatnią książką są Czerwone Chustki od wydawnictwa Dwukropek, premiera 25 września. Mamy tutaj Kamilę, która jest niepewną siebie trzynastolatką. Jakiś czas temu straciła mamę i nie potrafi odnaleźć się w nowej rodzinie. Nie znajduje nici porozumienia ani z przyszywaną siostrą, ani z uczniami szkoły, do której trafia. Luna z kolei to klasowa gwiazda, popularna tiktokerka uwielbiana przez swoich fanów. Nic nie wskazuje na to, aby pomiędzy dziewczynami mogła nawiązać się nić porozumienia. Wszystko zmienia się, gdy do mediów społecznościowych trafia wideo, na którym Kamila opowiada o doświadczeniach związanych z pierwszą miesiączką. Wideo, którego sama tam nie umieściła. Ja po tą książkę sięgnę na 100%. I to tyle, jeśli chodzi o sierpniowe i wrześniowe premiery książek, które mnie zainteresowały. Dajcie mi znać, czy sięgniecie po którąś z tych premier, o których mówiłam. A może macie jakieś książki, które będą miały premierę właśnie w sierpniu czy we wrześniu i na te książki czekacie. Podzielcie się nimi koniecznie. I mam dla Was informację taką, że w sobotę pojawi się na kanale Reading Vlog. Dzięki Wam, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!